Hej, siemanko ludziska, z tej strony Mes, witam was serdecznie w kolejnym Mesie ogląda i komentuje i tym razem kolejny zwiska newsik, tak jest. Gothic Remake w nowej cenie. T H Q Nordic przyznało się do błędu z wyceną gry. Hmm, dopiero tak późno bym powiedział, przecież od, od kiedy wiemy, że mm, Gothica remake'ka oznaczyli na ile? Tam dwieście pięćdziesiąt ziko było? Gdzie jeszcze przy okazji wyszło w toku całości, że wyszło, że używają domyślnych asetów Unreal Engine pięć. No i to tak troszeczkę wstyd, nie? Bo dwieście pięćdziesiąt ziko za grę to dosyć wysoko, to jest praktycznie jak triple A, taki naprawdę porządny triple A. A tu jeszcze mówimy o, o remake'u, jakby nie patrzeć, więc no, przydałoby się, żeby było jakichś tam domyślnych asetów, które oczywiście są płatne, nie oszukujmy się, ale gdzieś tam są jeszcze jakieś takie domyśl, domyślne, ale no, no troszeczkę słabiutko. No i gra oczywiście została wyceniona na nową cenę. Zaraz się pewnie dowiemy, na jaką dokładnie nową kwotę, chociaż poniekąd już widziałem tą cenę i powiem wam, że nie porywa, ale na spokojnie, na spokojnie. Lecimy dalej. Remake pierwszego Gothica doczekał się nowej ceny. Cena Gothic Remake wzbudziła sporo kontrowersji już przy pierwszym ogłoszeniu. Hmm, nie dziwota. Wielu graczy stwierdziło, że żądanie około sześćdziesiąt euro za odświeżoną wersję kultowego klasyka to przesada. No i to jest akurat prawda, tak jak zresztą mówiliśmy przed momentem. No remake'ek za full price'a triple A, jakby to miał być zupełnie nowy tytuł, no to trochę tak słabo, jasne, wiadomo, gdzieś tam twórcy włożyli spory nakład, bym powiedział, pracy, chociaż wiadomo, jak to różnie bywa, jedni więcej, drudzy mniej. Pytanie jeszcze, jak tam z optymalizacją samej gry, no bo to jeszcze, to jeszcze jest ta kwestia, ale no to zobaczymy, zobaczymy. Ale lecimy, lecimy dalej. Szczególnie w zestawieniu z prezentowaną do tej pory jakością. Teraz jednak cena standardowej edycji została obniżona i to całkiem wyraźnie. No, no nie wiem, no nie wiem. Gothic Remake T H Q przyznało się do błędu z ceną gry. W oficjalnym sklepie T H Q Nordic Store koszto, koszt zakupu samej gry na P C spadł z pięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu euro, czyli sześćdziesiąt euro, zaokrąglajmy, do pięćdziesięciu euro. Taką samą kwotę podaje również Plaion Polska w materiałach prasowych, wskazując równowartość dwieście dziesięć złotych. Nie? Czyli tak de facto cztery dyszki obniżki. Nadal uważam, że to jest to strasznie wysoka cena, patrząc na to, jakie inne gry są, a tu mówimy o tak de facto odświeżeniu samego klasyka. Jakby to moim zdaniem kosztowało, nie wiem, sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, to jeszcze to było, to by było naprawdę do, do przełknięcia, ale dwieście dziesięć to jest nadal ciutkę Za wysoka ta cena w moim mniemaniu, ale no. Tutaj napisali, że w praktyce oznacza to oszczędność ponad siedemdziesiąt złotych. No nie wiem, to dwieście osiemdziesiąt miała kosztować ta gra, nie dwieście pięćdziesiąt, więc okej, okej, spoko. Ten pewnie przelicznik, bo to się zmienia ten z dnia, z dnia na dzień, więc to jest to. Względem wcześniejszych stawek. Obniżkę widać także u pierwszych sprzedawców detalicznych w Media Expert, Electro Gothic i Electro Gothic Remake na P C można znaleźć w stu dziewięćdziesięciu złotych, sto osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zaokrąglamy to, wiadomo, nie? Więc no jasne, spoko, nadal, nadal uważam, że to, no mówię, jakby to jeszcze tam ta dyszka mniej, sto osiemdziesiąt to jest taki max peak, jakby, jakby kosztował, no to by było spoko. Cena edycji konsolowych pozostaje niezmieniona i wynosi nadal niecałe sześćdziesiąt euro. Uff, uff, czyli konsolowcy jak zwykle są poszkodowani w tym momencie i P C Master Race, czyli tutaj jest oczywiście faworyzacja dla P C-ów, żeby to mniej kosztowało, no bo co, no bo na konsolę trudniej to zrobić? No, no nie wiem, kurde, no konsola obecnej generacji e, już przypominają tak de facto P C-ty, więc nie wiem, co tam tak de facto jest e, trudnego w tworzeniu tych gier, no nie wiem, system operacyjny, no nie wiem, co tam w sumie jest, czy to jest Linux, czy coś innego, bo to, to no różnie bywa, ale no, no, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, szczerze powiedziawszy. Moim zdaniem na wszędzie powinni obniżyć tę cenę gry, nawet na konsolach, no, no bo dlaczego miała to być aż tak mocna faworyzacja w sumie P C-ów, jakby nie patrzeć, nie? No bo dając grę, no to no halo, nie? No coś tu, coś tu nie tak, więc no ale zobaczymy jeszcze z całością, być może na konsolach jest to bardziej zoptymalizowane, na grach będzie jak oczywiście jak gówno, może kto wie, kto wie, zobaczymy, zobaczymy. Lećmy dalej. Zmianę ceny skomentował Head of Community Management T H Q Nordic ludziska, znany jako Z D, który poinformował graczy zarówno na Discordzie, jak i na dyskusjach na Steamie, że wyższa kwota była nieporozumieniem. Hmm, ciekawe, skąd to nieporozumienie najwyższej kwoty? No, zobaczymy. Hej, macie całkowitą rację, że cena się zmieniła. Stało się tak, ponieważ to był błąd. Początkowo była ustawiona na pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dopiero teraz udało nam się go znaleźć i oczywiście, o, dopiero teraz udało nam się go znaleźć. No, no nie wierzę w to. Ślepi byli, nie widzieli ceny. No coś takiego. Jedna z najważniejszych kwestii przy wydawaniu gry jest ustalenie po prostu poprawnej kwoty gry. Jakby nikt tego nie zobaczył, no to pewnie by zostawili cenę i dopiero o, przepraszamy, przepraszamy, ale i tak wam kasy nie oddamy, nie? No nie wiem, no nie wiem. Dopiero teraz udało nam się znaleźć i, i to oczywiście poprawić. Mam nadzieję, że nie macie nam tego za złe, napisał Z D. No mamy bardzo dużo za złe, niestety, nie oszukujmy się. W komentarzach już pojawiają się głosy, że to raczej wygodna łatka P R-owa niż faktyczny błąd systemu. <laughs> Oczywiście, że to jest zagrywka P R-owa, nie oszukujmy się, zwłaszcza że jak wspomnieliśmy wcześniej, wyszło, że używają domyślnych asetów z Unreal Engine'a i sobie charge'ują tam dwieście, dwieście osiemdziesiąt, znaczy dwieście pięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt złotych za, za remake'ka Goticzka, co jest mocną, mocną przesadą, więc to pff, no, no taka bardzo wygodna wymówka, bym powiedział, nie? Bardzo ładna i wygodna. Ale lećmy dalej. Nie brakuje opinii, że początkowa cena mogła być testem cierpliwości graczy, co też mogło tak być. A szybka obniżka to zabieg mający poprawić wizerunek. Z drugiej strony faktem pozostaje, że podstawowa edycja gry w cenie około dwieście złotych prezentuje się zdecydowanie bardziej przystępnie niż wcześniejsze sześćdziesiąt euro. Tak jak mówiłem wcześniej, nadal dwieście dziesięć dokładnie, bo to jest dwieście dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to jest dwieście dziesięć, nie dwieście. Nadal uważam, że to jest ta wysoka cena, no mówię, taki max peak to sto osiemdziesiąt, najlepiej to by było sto sześćdziesiąt, wtedy to by była idealna cena, wtedy więcej osób by też kupiło tę grę. No bo patrząc na to, na to demko, które dostaliśmy i stan gry gdzieś tam jak prezentowali, no to pozostawiało troszeczkę wiele do życzenia. Ma potencjał jak zwykle, no bo nie oszukujmy się, każda gra gdzieś tam ma potencjał, wszystko zależne jest od, od wydawcy, jak to dalej pociągnie, jak to uciągnie, czy coś popoprawia w finalnym produkcie, czy jeszcze coś pozmieniają w trakcie, więc to są tego typu rzeczy, ale no zobaczymy. Obniżka nie objęła jednak edycji kolekcjonerskiej. Zastaw z figurką i artbookiem nadal kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli dwieście eurosów w T H Q Store i dziewięćset złotych według polskim, według polskich materiałach Plaiona. W niektórych sklepach można znaleźć go nieco taniej, za około osiemset sześćdziesiąt dziewięć złotych, lecz zawartość pozostaje bez zmian. Dla wielu fanów taki pakiet wciąż wygląda jak wyjątkowo kosztowna inwestycja. Eee, zwłaszcza że demo zaprezentowane na Gamescomie dwa tysiące dwudziestym piątym zabrało krytyczne opinie za oprawę graficzną i techniczne niedociągnięcia. No czyli to wszystko, co wspominaliśmy, ludziska, że to no, nie wygląda, nie wygląda zbyt dobrze jeszcze, przynajmniej pytanie, czy to demko, które było na Gamescomie, to było nadal to stare demko, yy, czy jednak jakieś nowsze i to nadal widać te jakieś niedopracowania, to, to jest pytanie, bo to nigdy nie wiemy, który, jaką wersję dostajemy tego dema, nie? Czy to właśnie stare, czy jakieś nowsze. To tak samo przy, przy testowaniu Battlefielda, jak testowaliśmy Open Beta, też nie wiadomo, czy to były jakieś starsze buildy, czy to były jakieś nowsze buildy. Ciężko właśnie tutaj to wybalansować, gdzie co się tutaj pojawiło, jaka wersja właśnie, w jakim to stanie faktycznie oryginalnie jest. Tego nie wiem, to dopiero się dowiemy, jak gra będzie miała premierę, niestety, e, albo stety, więc to jest to. Czy ja będę ogrywał na premierę Gothiczka Remake'a? Raczej nie, raczej to będzie taki mocny pas, poczekam na jakieś promki na, na spokojnie, ale na pewno gdzieś tam się znajdzie na, na tapecie do, do ogrania, no bo wiadomo, Gotyczek jedyneczka jest już na, na, na tyle stara, że trochę ciężko by się już grało, przynajmniej dla mnie, w tego Goticzka, dlatego też gdzieś tam liczę na to odświeżenie, że fajnie. Tak samo jak czekam na, na remake'a Far Cry jeden i mam nadzieję, że nie będą charge'ować, jeśli zrobią oczywiście, Bóg wie ile, tylko dadzą jakąś rozsądną cenę <laughs> za, za takiego klasyczka. No, ale to wszystko, wszystko jak zwykle premiera podsumuje, jak, jak będzie wydana i ludzie też ocenią to bardzo szczerze, bym powiedział, więc też nie liczę na jakoś mm, przychylne oceny, takie mm, subiektywne, y, obiektywne, nie subiektywne, obiektywne y, recenzje y, krytyków growych, y, więc no, wszystko tutaj powychodzi jeszcze. Ja mam nadzieję, że jak zwykle podobają wam się moje materiały. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się. Hej, hej.